Halo, halo, widzę, witam bardzo serdecznie, z tej strony Zakrzak i słuchajcie, mamy dzisiaj e, trzeciego grudnia, czyli pierwszy tak naprawdę dzień e, pełny minął nowego sezonu i pokazuję wam dzisiaj sklepik z tego dnia. Oczywiście na początku powiem, że możecie zostawić suba na tym kanale, bo do końca roku lecimy po pięćdziesiąt tysięcy widzowie, e, więc możecie zostawić suba. Dziękuję wszystkim subskrybującym i oczywiście dodam tutaj znajomych, widzę dziesięć osób, które mnie zaprosiły i zarazem wspieraj mnie z moim kodem w sklepie Zakrzak, więc słuchajcie, jak chcecie mieć znaj, to widzę śmiało możecie użyć kodu Zakrzak w sklepie, zaproście mnie, a kto wie, może to właśnie was potwierdzę tutaj na naszym odcinku sklepowym, bądź na jakimś streamku. Dobra, mamy dziesięć i idziemy do sklepu z przedmiotami. Widzę, tak jest mój kodzik, kodzik Zakrzak. Pozdrawiam wszystkich wspierających w sklepie i widzę, patrzymy sklep, a mamy, mamy widzowie elfkę, czyli naszą tutaj panią. Powrót, wielki powrót ze skina, który był dokładnie chyba rok temu w sklepie na święta. Powróciła pani elfka, czyli pierwszy świąteczny skin w sklepie, który mm, wpadł w tym roku. Więc widzę, co tu dużo mówić, za osiemset, mega tania, mega ładna. Jednym słowem, piękny, świąteczny skin, widzowie. E, może nawet go sobie kupię. E, ja osobiście wam go polecam, dla mnie to jest dziesięć na dziesięć, mega fajne ubrania, mega fajne kolorki. Ogólnie, jednym słowem, kozaczek, kozaczek, kozaczek. E, super jest, naprawdę, e, widzę, kozak. Lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej. Mamy tutaj skiny po osiemset, takie bambiki w kapturach jakby, tak to nazwijmy, słuchajcie. Możecie sobie wybrać jakiego tylko chcecie. E, macie ich do wyboru aż osiem. Więc myślę, że całkiem spoko oferta, każdy znajdzie coś dla siebie. Yy, idąc dalej, mamy, widzę, Króla Oro, czyli naszego tutaj złotego, yy, złotego, mm, złotego władcę, który podobno miał być kiedyś w yy, fabule, ale do niej nie trafił, więc yy, ciekawe czemu nie trafił. Mamy do niego tak, złoty styl, mamy złoty, ale nie aż taki mieniący się, oraz mamy taki jakby zgniły, widzę, taki zgniły jakby, mm, jakby nie wiem, jakby miał tysiąc lat powiedzmy. Do niego mamy oczywiście tutaj, widzę, lotnię, smokoszkielet, e, która wygląda oto w taki sposób, słuchajcie, złote świecąca, złota nieświecąca oraz e, taka, no, tysiącletnia, tak to nazwijmy, widzę, albo z brązu, nie wiem, e, aczkolwiek, no, fajne. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy kupujecie panią elfkę. E, idąc dalej, widzę obserwacja, skin za tysiąc dwieście e, V-Bucksów, który wygląda w taki oto sposób, taki snajper, wiecie, snajper przykryty kocem kamuflażowym takim, żeby go ktoś nie zobaczył z daleka. E, on ma dwa style ogólnie, niebieski oraz fioletowy. Szczerze, fioletowy mi się bardziej podoba i myślę, że więcej kilofu będzie do niego pasowało. No i w sumie na top model również jest to całkiem spoko skin. Dobra, idąc dalej, widzowie, słuchajcie, mamy tenisistkę, czyli babeczkę, która weszła w siódmym sezonie, w ogóle taką ciekawostkę dam, kupiłem ją od razu jak wyszła. E, I w sumie nie żałuję, bo jest naprawdę ładnym skinem, taka sportsmenka, nie? Tenisistkowka, tenisistowa, te, teni... Co? Nieważne. Yy, ma plecak z piłką, yy, z piłką wbitą w rakietę tenisową, mega sztosik. Dalej mamy powrót, widzowie, skórki świąteczny lizak, słuchajcie. Mega fajna skórka, jest świąteczna, więc oczywiście polecam, widzę, wszystkie świąteczne rzeczy są po prostu świetne i nie ma co się oszukiwać, świąteczne rzeczy są najlepsze w Fortnite'iku. Polecam. Mamy emotkę kołysanko, mamy ściągnij wodzę, mamy odegraj swoje, I to, to tyle z emotek. Mamy pakiet, widzowie, tych trzech rzeczy za tysiąc V-Bucksów, który był również w sklepie przedwczoraj. Mm, I tak, dalej mamy pakiet uliczny ninja, jeszcze nie ma nowego pakietu startowego, ale prawdopodobnie niedługo będzie. Tu jak nie kupiliście karnetu, macie karnet, ja mam ulepszenie. No i pakiet, widzowie, ekipy Fortnite. Tak to wygląda yy, w dzisiejszym sklepie. Co polecam? Oczywiście elfkę i skórkę do broni, tak samo jak odegraj swoje. Jak coś kupujecie, widzę, możecie użyć mojego kodu ZAKRZAK w sklepie, będzie mi bardzo miło. I co? Subujcie mój kanał, dziękuję wszystkim za suba, subskrybujcie mój drugi kanał, wbijajcie na Discorda, link macie w opisie na Instagrama. E, I co? To ode mnie tyle, widzowie, i zapraszam was jutro na streama około godziny piętnastej. E, będzie fajnie, będzie fajnie, będą gry z widzami. Trzymajcie się, miłego dnia wam życzę, widzowie, do streamka. Elo, elo, cześć, cześć, bye, bye.